Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Sebastian Decowski, ostatnia walka przed przejściem na zawodowstwo. Za tobą, dokładnie za nami. Pojedynek zwycięski, troszkę zdrowia zostawiłeś, chyba się odnowiła kontuzja. Opowiedz o przebiegu tej walki z twojej perspektywy.
A więc tak, witam na wstępie, witam wszystkich słuchających. Ogólnie tak, szczerze powiedziałem, że, że nie chcę zostawać w oktagonie bardzo długo, że nie chcę tego bawić się tam przez te piętnaście minut, ale w głębi serca chciałem pożegnać się z tym semi-pro, nie, i poczuć w końcu ten dystans zawodowy, więc trzy razy pięć minut. Czułem przewagę, czułem od pierwszej rundy, że to jest mój dzień, czułem się naprawdę fenomenalnie, to zasługa też mojego teamu, całej, całej ekipy, bo zrobili mega robotę. No ale tak jak mówisz, nie, kontuzja, kontuzja się odnowiła, teraz mogę powiedzieć wprost, że Wielki Piątek, kopnąłem w łokieć, ostatnia minuta sparingu, kopnąłem w łokieć swojego przeciwnika i niestety po świętach okazało się, gdy pojechałem na prześwietlenie, że mam pękniętą kość w śródstopiu, jedną z kości w śródstopiu. Początkowo kazano mi się wycofać z walki, lecz powiedziałem, że nie ma opcji. Maciek Tkacz, jeden z fizjoterapeutów rzeszowskiego Achillesa, dziękuję ci przyjacielu, bo to ty mnie, chłopie, naprawiłeś i dzięki tobie dzisiaj mogłem wskoczyć na ten oktagon, w ogóle mogłem do niego wejść. Dziękuję za wszystko, przyjacielu. No ale niestety to jedno kopnięcie i kontuzja się odnowiła. Teraz adrenalina zaczyna schodzić, więc czuję to mega, mega. Już w pewnym momencie w walce nie czułem w ogóle nie czułem się pewnie na tej stopie, nie mogłem, nie mogłem przenieść ciężaru na tą wykroczną nogę. No ale co, adrenalina, charakter i trzeba było walczyć dalej.
Dobrze się maskowałeś w trakcie tego Fight Weeku, bo wczoraj rozmawialiśmy na ceremonii ważenia, no i nie, nie podejrzewałem, że coś może być z tą nogą nie tak. Czy, czy ona mocno doskwierała tuż przed walką?
Tak, no to kurczę, ciężko nawet było przesparować. Prosiłem swoich sparring partnerów, by skupiali się głównie na boksie, bo ja tak naprawdę nie mogłem ją kąpać. Załóżmy, chciałem gdzieś nawet uderzenia na tarczach, dwa kopnięcia, ja już nie mogłem ustać na tej prawej nodze. No ale co, no taki jest sport, tak naprawdę żaden zawodnik nie wychodzi do walki bez kontuzji, więc to jest tylko gra bólu, nie? Trzeba być twardym, jeśli chce się walczyć na tym poziomie, więc zaciskamy zęby i trenujemy cały czas, po to to robimy i to nie jest sport dla, że tak powiem, dla ludzi, którzy mają słabe nerwy i jakiś ten punkt bólu bardzo niski, więc trenujemy po prostu.
Chcę wrócić do tego dystansu pięciominutowego. Jak ty ocenisz swoją kondycję? Odczuwałeś może jakieś braki, czy myślisz po tej walce, że już do tego dystansu zawodowego jesteś przygotowany w stu procentach?
Nie, absolutnie. Też zawsze, zawsze tak naprawdę w przygotowaniach, nigdy, nawet jak walczyłem w rundach trzyminutowych, to zawsze robiłem dochodzeniówki pięć razy pięć minut, gdzie przeciwnicy to do mnie dochodzili co, co minutę i oni byli świeży, w pełni sił, a ja walczyłem przez dwadzieścia pięć minut, bo to były pięciominutowe rundy. Nie, czułem się naprawdę dobrze, też słynę z tej kondycji, że to jednak zostało wypracowane.
Więc od dzieciaka pracowałem, więc że tak powiem, to, to jest moim mocnym punktem, więc czułem się bardzo dobrze od pierwszej minuty do ostatniej. W pewnym momencie tam też jak zacząłem krzyczeć w oktagonie, gdzieś usłyszałem, że jest minuta do, do końca, chciałem taką zaznaczyć, taką złość, nie? To absolutnie było, nie było jakoś prowokacyjne, ale czułem się bardzo dobrze, więc nie odczułem tego. A chciałem poczuć pełen, pełen dystans piętnastu minut, nie?
Taki pełen przekrój tego, co można w M M A dzisiaj zobaczyć, i stójka, i zapasy, i parter. Powiedz, gdzie ty czułeś największą przewagę nad rywalem, bo on no, odpierał te ataki, też miał swoje momenty.
Powiem tak, zawsze słynąłem, że jestem, w początku mówiono nam, że jestem jednopłaszczyznowym zawodnikiem, słynąłem z tego parteru, że jestem taki małym, małym grapplerem, zawsze też uważano mnie właśnie za, za gościa, który lubi ten parter. Tak, bardzo lubię parter, ale mogę, udowodniłem, mam nadzieję, że w tej walce, że każda płaszczyzn-, w każdej płaszczyźnie mogę toczyć walkę, bo dobrze się czułem w zapasach, kontrowałem te zapasy. No i myślę, że stójka też dobrze się działa, te kopnięcia na łydkę, jak było widać, czuł, czuł przeciwnik. Chciałem, chciałem kilka innych technik, technik spróbować, no ale nie wyszło, wyjdzie w następnej walce, nie?
Sebastian, jubileuszowa dziesiątka już niedługo, za kilka miesięcy ty chcesz tam zadebiutować. E, Dasz radę odpocząć i po prostu przejść jeszcze raz okres przygotowawczy?
Powiem tak, I'm ready, no oczywiście, że tak. Wyleczę pewnie tą stopę, no i pewnie jak najszybciej wrócę, wrócę na, do, do, do sali treningowej. Kurczę, ja kocham to, co robię, naprawdę, ja nie idę na trening, bo muszę. No oczywiście, że jak robię to uwagę, bo ten okres przygotowawczy już jest taki mocno intensywny, no to bywają gorsze dni, że mam dość, po prostu chciałem się odciąć od tego wszystkiego, ale jednak gdy już wyjdę z sali, jest ten uśmiech i, i ta satysfakcja. Tak, będę gotowy, szybko się wyleczę, coś tam podjem mnie i I'm ready, chcę iść na zawodowstwo, Armia Fight Night dziesięć, Filip Bątkowski, oficjalnie jestem gotowy.
Jest satysfakcja, że już właśnie wykonałeś ten ostatni amatorski krok i już czeka ta furtka i zawodowa klatka?
Myślę, że tak, no kurczę, ja jak wcześniej wspominałem, że jak zaczynałem trenować, ja nie myślałem, że ja w ogóle będę startował tak naprawdę. Chciałem się nauczyć bić sam dla siebie, no i chciałem wyładować tą, ten nadmiar energii, te jakieś negatywne emocje. Sporty walki mi pozwoliły zmienić się jako, przede wszystkim jako człowieka. Tak, no kurczę, pff, idę po swoje marzenia.
Koszyk potencjalnych rywali na ten debiut, masz kogoś na myśli, będziesz czekał, kogo zaproponuje Filip?
A więc tak, już wstępny przeciwnik jest, nie, nie zdradzę oczywiście. No kurczę, no wcześniej czy później chcę jeszcze dorwać Szamada, do trzech razy sztukę go dorwać na zawodowstwie. Obiecuję wam panowie, że to się inaczej skończy, to nie będzie decyzja, ale już nie będę krzyczał, że chcę tej walki, wcześniej czy, do niej, czy później do niej dojdzie. Czekam na nowe wyzwania, chcę stricte sportowych pojedynków, mocnych pojedynków i jestem gotowy.
Czy ten rywal, który jest brany pod uwagę, też będzie debiutował na zawodowstwie?
Tak, prawdopodobnie tak, ale mogę tylko zdradzić, że jest dużo starszy ode mnie. Ale na razie tylko tyle powiem, nie chcę zdradzać już tajemnic, tak wystarczająco powiedziałem, że wystąpię na kolejnej edycji.
Gratulujemy w takim razie zwycięstwa i życzymy dużo zdrowia, żebyś e, wyrobił się na dziesiątkę.
Bardzo dziękuję. Też chciałem jeszcze kilka słów. Na wstępie chciałbym złożyć najserdecz- najserdeczniejsze życzenie mojemu wujkowi, który ma dzisiaj urodziny, który bardzo mi pomógł w moim życiu. No i oczywiście podziękować wszystkim sponsorom, bo dzięki nim tak naprawdę mogę się spełniać, no i podziękować tym, którzy we mnie wierzą, wspierają mnie, no i którzy mi pomagają w tej przygodzie i lecimy dalej. Bardzo dziękuję.
Dzięki. Dziękujemy. Piąteczka.